Witam kochani, dzisiaj jest dwudziesty piąty dzień maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Świadkowie dom do służby, Świadkowie Jehowy. Dziewiąta dwie minuty spóźnienia, no ale Jehowa im wybaczy. Kolosan trzy trzynaście Jehowa im wybaczył, a w Biblii Warszawskiej Chrystus nam wybaczył. Także takie są przekręty, że zrobili z Chrystusa Jehowę w przekładzie Nowego Świata, ale w Biblii Gedeonice Warszawskiej jest Kolosan trzy trzynaście, że Chrystus nam wybaczył. Także Mateusza sześć, szósty rozdział dziewięć do piętnastu, Chrystus nikogo nie wodzi na niepokuszenie. I jeśli my wybaczymy naszym winowajcom, to Chrystus nam wybaczy. Kolosan trzy trzynaście i Jakuba pierwszy rozdział dwanaście do osiemnastu właśnie Chrystus nas rodzi z Jego prawdy. Jego prawda jest prawdą. Efezjan czwarty rozdział, cztery, czwarty rozdział dwadzieścia jeden. Jak prawda jest w Jezusie. No i teraz chodzi o to, że Jezus chciał jedności jako jeden pasterz, czyli Ewangelia Jana siedemnasty rozdział od siedemnaście osiemnaście. Jak mnie posłałeś na świat, tak i ja posyłam ich na świat. Czyli Chrystusa posłał Jego Ojciec, nasz dziadek, który jest na emeryturze. I ja za nich poświęcam siebie samego, aby i oni byli poświęceni w prawdzie. Jana czternaście sześć, On jest prawdą, wąską drogą do życia, zbawienia, e, odkupienia tych błogosławieństw, co Adam stracił. Doskonałej rodziny, bez wojen, bez chorób, bez śmierci. To jest Chrystus Król Emanuel. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie, czyli w Chrystusa, e, aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, czy nie Jehowa, czyli Ojcze, bo Chrystus ma Ojca na tysiąc procent, we mnie, a ja w Tobie, aby oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Czyli Ojciec Chrystusa posłał Chrystusa, Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. Mateusz piąty rozdział od siedemnaście do dwudziestu. Faryzeusze nie słuchali, nie, nie szukali sprawiedliwości w Chrystusie, nie widzieli w Niego Syna Bożego i Króla Izraela. A, a, a dwadzieścia dwa. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Czyli Ojciec Chrystusa i Chrystus, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, są w jedności, w jednej prawdzie, sprawiedliwości, miłości, w doskonałości, nieśmiertelności. Oni wszystko mogą. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i ja, jak i mnie umiłowałeś.
Czyli w Chrystusie jest wszystko, dokonało się na Golgocie i kto nie ma Chrystusa, nie ufa Chrystusowi, nie naśladuje Chrystusa Baranka, który oddał życie doskonałe, krew za nas, za wszystkich na Golgocie. Objawienie czternasty rozdział. Na Syjonie w Słowie Bożym jest zbawienie. Objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu, objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech. Jest kompletowane nowe miasto Jeruzalem. dwadzieścia cztery. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja będę w niebie. Nie, tu nie jest napisane, gdzie ja będę w niebie. Gdzie ja jestem, na ziemi. Przyjdź królestwo Twoje. Objawienie dwadzieścia jeden dwa. Nowe miasto Jeruzalem wstąpiło na ziemię, czyli gdzie ja jestem, na ziemi. Ewangelia Jana czternasty rozdział od jeden do trzy. Tam są mie- miejsca mieszkania i nie, nie, nie pisali, gdzie ja będę w niebie, gdzie ja jestem. Czyli na ziemi ma być królestwo sprawiedliwości, prawdy, miłości. Chrystusowej oczywiście. Aby oglądali chwałę moją, chwałę Chrystusa, tak, moją, którą mi dałeś, dostał od chwały od swego Ojca, naszego dziadka, od ludzi dostał hańbę. Gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Efezjan jeden cztery, apostoł Paweł też był założ- wybrany przed założeniem świata. I na Chrystusie, na skale buduje się świat sprawiedliwości, doskonałości, nieśmiertelności. Ojcze sprawiedliwy, i świat Cię nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. Czyli Ewangelia Jana czternaście siedemnaście, w duch prawdy dopiero można poznać, w duchu prawdy Chrystusowym, Rzymian osiem dziewięć, można poznać Chrystusa i Jego Ojca, ale Chrystus jest naszym Ojcem za Adama. Pierwszy Koryntian piętnasty rozdział dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą e, mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Czyli chodzi o tą miłość, o te przykazanie, o tą miłość chodzi. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, czyli Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu, Chrystus jest naszym nauczycielem. Jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Jana trzynasty rozdział trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Świadkowie Jehowy muszą się nauczyć tej miłości, jak chcą żyć w Królestwie Chrystusa Króla. Ewangelia e, Jana czternasty rozdział, szesnasty rozdział, oni wykluczają właśnie, bo Jehowa jest fałszywym Bogiem i myślą, że służą Bogu. To nie służba Boża jest, ale Srebrzance też nie wpisali Jehowę. I Chrystus mówi, że będą nas nienawidzieć za Jego prawdę, bo On nas posłał. I głosimy prawdę Chrystusa. Jesteśmy, nie jesteśmy z tego świata, ale Chrystus nas zachowuje od złego, daje nam ochronę, tak? Bo Jego Ojciec tutaj, Ojciec mój, to jest Jego Ojciec, też nasz dziadek, ale no, są ludzie, którzy nie zrozumieją tej kwestii, bo faryzejscy, faryzeusze nie zrozumieli. Także ci, co zrozumieją, to Jana piętnaście trzy. Wy jesteście już czyści dla słowa, które wam głosiłem, ja, Urszulka i Zbyszek. Także trwajcie we mnie, a ja w was, jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie.
winnym, tak? I wy, jeśli we, we mnie trwać nie będziecie. Także Chrystus jest nad każdym mężczyzną, daje nam spokój. Zostawiam wam mój spokój, daję wam nie jak świat daje, świat zakłamany. Ja wam daję, niech się nie trwoży serce wasze i nie lęka. Także Chrystus w duchu prawdy, można go poznać, duch prawdy, siedemnasty, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi, nie zna, wy go znacie, bo przebywa w was i z was będzie. Nie zostawi was sierotami, przyjdę do was. Czyli jak ma, jakie imię ma Ojciec? Proste. To siedemnaście jeden Jana. To powiedział Jezus, a podniósłszy oczy swoje ku niebu, rzekł: Ojcze. Czyli te imię Ojcze objawił właśnie Chrystus, nasz Ojciec. Bóg prawdziwy, Bóg Ojciec prawdziwy z Boga Ojca prawdziwego. Hebrajczyków dwa trzynaście. Oto ja, dzieci, które dał mi Bóg, czyli Ojciec. Czyli Świadkowie Jehowy, no wasz przykład, yy, iskra prawdy dla Polski, dla całego świata idzie i w prawdzie Chrystusowej jest prawda. Błogosławieństwo dla aniołów, nie pionierów, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. I siódmy anioł mi błogosławi, Objawienie dwadzieścia jeden dziewięć. Ja mogę błogosławić, bo większy przekazuje mniejszemu. Także Chrystus jest królem, nauczycielem, światłością, prawdą. Jest Bogiem Ojcem dla rodzaju ludzkiego. Także jak mamy Ojca, nie jesteśmy sierotami, bo Ojciec jest większy niż ja, czyli Chrystus. I tutaj jest napisane, bo to oznacza moją krew przymierza. Chrystus zawarł przymierze, ja z Chrystusem, dziewięć dwadzieścia jeden dwanaście, którą ma być wylana za wielu dla przebaczenia grzechu. Ale wam mówię, odtąd na pewno nie będę pił tego produktu winnego aż do dnia, gdy będę z wami pił na nowo w królestwie mego Ojca. I Chrystus dostał królestwo od swego Ojca i ma, Chrystus nam przekazuje teraz królestwo. Nie lękaj się malutko i objawił imię Ojca. To jest, ja, Jezus powiedziawszy to, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł, nie Jehowo, czyli Ojcze. Te imię Ojcze, czyli tym Ojcem dla rodzaju ludzkiego jest Ojciec Chrystus, Król, który daje życie.
Władca, który zniszczył śmierć, osądził świat i zbawił cały świat. Już nikogo nie będzie zbawiał. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Mamy się zbawiać sami, naśladując baranka. A ci, co doszli do sprawiedliwości, są zapisani w Księdze Żywota Baranka dwadzieścia siedem. I nie wejdzie do niego nic nieczystego, ani nikt, kto czyni obrzydliwość, którzy kłamie i kłamie, tylko ci, którzy zapisani są w Księdze Życia Baranka, nie Jehowy. Także Chrystus przyszedł, yy, błogosławimy wybranych przez waszą wiarę. Galacjan trzy, dwa, trzy, czternaście, trzy, dwadzieścia sześć do dwadzieścia dziewięć i modlitwa do Ojca, który jest w niebie, to jest Chrystus. Izajasza dziewiąty rozdział od dziewięciu do siedmiu. Błogosławimy świadków Jehowy, bo Chrystus jako Król przyszedł, ma prawo, Galacjan sześć dwa, Galacjan pięć jeden wyzwala, w Jego prawdzie jest wolność. Ewangelia Jana osiem trzydzieści dwa, prawda nas wyzwoli, Chrystusowa. Także świadkowie, przyjdźcie do Chrystusa, On was wybierze przez waszą wiarę. Jak uwierzycie prawdziwego w Jego prawdziwą miłość, którą nam zostawił. Pierwszy Koryntian trzynasty rozdział od jeden do trzynastu. Błogosławię.